I bardzo mi miło, że możemy tutaj się pojawić i że nasza praca przyniosła jakiś efekt i że przyczyni się do, roz-, do rozgłoszenia wieści ogólnie o, o mieście, a szczególnie o nekropolii, która jest bardzo wartościowa jako zabytek sam w sobie. I, i pracę nad książką ogólnie zaczęliśmy już dwa lata temu i trwała to dosyć, trwało to dosyć długo i, i szczególnie właśnie nad zbieraniem materiałów. Była to praca bardzo przyjemna, bardzo się cieszymy, że udało nam się zrealizować nasz plan i wydać książkę w takiej postaci, jak ona jest teraz. I dlaczego akurat ta tematyka? Otóż cmentarz Głogowski jest bardzo wartościowy zabytkowo, a szczególnie właśnie pojedyncze pomniki, które niestety z czasem niszczeją i wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak blisko potrafią być tego typu wartościowe elementy w naszej kulturze tak w zasięgu ręki, jak są teraz. Więc dzięki tej książce chcieliśmy po prostu przybliżyć, jaki jest faktyczny stan cmentarza i również to, że należy również się o niego trochę zatroszczyć pod względem właśnie technicznym. <laughs> Co jeszcze chciałabym powiedzieć? W książce zawarliśmy takie również elementy jak sam, samą historię cmentarza i historię miasta jako takiego już od samego początku, od jego założenia, poprzez rozkwit. No i później te, staraliśmy się nakreślić również stan faktyczny, jak miasto również teraz wygląda. Zamieściliśmy tam kilka zdjęć, ale myślę, że te zdjęcia, które można dzisiaj obejrzeć, są naprawdę fantastyczne i, i one oddają faktyczny stan rzeczy, jaki istnieje.